To napiszcie.
On miał większy nocniczek.
<laughs>
Chodźcie tu! Wskakujemy! Fuu! Ej, za pierwszym razem mi się udało.
O, a mi nie.
No, ja tylko na ten budynek.
Dobra, wygrałem!
Ja tylko sobie zjechałem pod ścianę.
Koniec odcinka.
Cześć. Dobra, już.
Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paweł, ze mną jest Ren oraz Yoshelka.
Cześć, jestem Yoshelka.
Hejka! A Jeren.
Moi drodzy, ogólnie kwestia wygląda tak, że dzisiaj robimy dzikie stunty, a Ren ma na głowie żółty nocnik.
<laughs>
No tak, no zobacz. Dobra, chodźcie.
To jest nocnik, którego używał Paweł, jak był mały.
No.
Jak chcecie go w giveawayu, to napiszcie.
Nie, on miał większy nocniczek.
<laughs>
Chodźcie tu! Wskakujemy! Fuu! Ej, za pierwszym razem mi się udało.
O, a mi nie.
No, ja tylko na ten budynek.
Dobra, wygrałem!
Ja tylko sobie zjechałem pod ścianę.
Koniec odcinka.
Cześć.
<laughs>
Wygrałeś nocnik, który mam na sobie.
Wygrałeś nocnik.
Który masz na sobie?
Na sobie czy na głowie?
Nieźle.
Na głowie, na sobie.
No to na sobie czy na głowie?
Dobra, słuchajcie, bo kwestia jest taka, chodźcie tutaj wskoczyć, jakby gdyby
To to samo.
Nieprawda.
co. Albo przynajmniej
No ale
Żyjemy jak w GTA, okej? Teraz jesteśmy w GTA
spróbujcie przynajmniej.
mamy spróbować przynajmniej tam.
uniwersum.
Przynajmniej spróbować, no. Ja tu spróbuję zobaczyć, czy można gdzieś...
Ja bo szukam, którędy się to
Aha, tam mamy doskoczyć, o.
Okej.
robiło. Gdzie to było? Tu było.
To było tam.
Tu.
Dobra, czekajcie, spróbuję tu wskoczyć teraz jeszcze wyżej. Nie wiem, czy to się uda.
No i nagle tutaj auta stoją na parkingu.
To nie? Przecież się zaparkowali.
Szybko poszło. Szybko poszło.
Dawaj, dawaj, dawaj! Nie, no bez jaj, po prostu czemu nie mogę tu wskoczyć?
Teraz trochę bokiem lecę.
Co za Lipton.
Teraz trochę się przewracam.
Trochę bokiem. Trochę się przewracasz.
Okej.
O nie, chyba umierasz.
Trochę popełniam zgon.
Ej, ale mi odbija do tyłu. No nie, no lipo, lipa.
<laughs>
Lipo lipa?
Tak nie może być.
Odbija ci się po rosołku.
Dobra, słuchajcie, ogólnie no trochę lipnie tutaj
Po rosołku się nigdy nie odbija.
Jak to nie?
Chyba że był z kostki.
wskoczyć wyżej. Albo czekajcie, nie, już wiem, już widzę. O, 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 o!
Nie umiem stuntować. Bo takiej przerwie się nie da.
To się naucz, kobieto jedna normalnie.
To mnie naucz. Weź tu przyjdź i mnie naucz.
O, żeż ty.
Obrażasz ją od kobiet? O.
Co?
<laughs>
Demotyzacja.
Dobra, w takim bądź razie ja zjeżdżam, pokażę wam, jak to się robi.
Przepraszam, co?
Postaram się zrobić to po raz drugi.
Ja to zrobię po raz 10.
Okej, motocykl mi się tam spuścił w dół.
Ja nie potrafię. Co zrobił?
Haha, na lince Spidermana.
Tak, dokładnie.
Tylko ja muszę sobie żyćku wziąć. Czekajcie, cyk, przekąski.
Ja chyba nie potrafię.
Okej, i teraz spróbuję się tam dostać do was z powrotem. Tylko dajcie mi chwilę dosłownie. Nie, o. Okej.
W żadnej chwili.
W żadnej chwili.
Dobra, patrzę.
No i mi
O, teraz nie wyszło, bo patrzyłeś.
Wiecie co?
nie chce normalnie wstać.
Dobra. Tak. Słuchajcie, ogólnie tak. W tym miejscu mniej więcej, gdzie teraz stoję, puszczacie gaz, trzymacie kontrol i znowu wciskacie gaz, żeby wam stanął.
No.
Bo jak nie, to wam nie stanie.
Dobra.
No nie?
Czyli jeszcze raz jak?
Więc, że to trzeba ręcznie zrobić, rozumiem.
Tak, czyli jedziesz. Puszczam gaz, kontrol.
No nie umiem za szybko.
I teoretycznie, że tak powiem, kąt natarcia był taki sam, ale fizycznie było inaczej, według fizyki.
O, poleciałem, bez motoru. Ła, ła. <laughs>
Według fizyki? A to w ogóle w GTA jest fizyka?
Tak, jest specjalna fizyka, pseudofizyka,
Specjalna.
Fizyka? Nie rozumiem.
tylko tak bardziej do prawej, bo jak nie, to się rozbijecie właśnie o ten daszek. Albo o Rena.
<laughs>
Nie ten przycisk.
Dobra.
Nie, no to jest przycisk.
Alright, man, alright.
No nie, słuchajcie, będziecie tutaj jeździć, dopóki nie wskoczycie, nie?
Not this? Oh.
No nie zmuszaj nas do tego. Ja chcę też gdzieś indziej sobie pojeździć.
O!
Skoczyłeś?
Lecę. Tak, ale bez motoru. Liczy się?
A, dobra. No to zawsze coś. Dobra, <laughs> jadę.
No.
Tak, i teraz po ten motor mam wracać 3 kilo.
Ja chyba, wiesz co, dzięki, ale ja chyba się nie nadaję do tego.
Hop. Dobra, prawie znowu to samo zrobiłem co na początku, ale prawie skoczyłem w tym momencie tam na ten jeszcze wyższy poziom. No dobra, słuchajcie, to w takim razie proponuję zrobić tak, że... I znowu życie straciłem. Dlaczego ja tracę życie za każdym razem, jak dostaję w twarz?
<laughs> Bo to jest normalne.
Za każdym razem, jak dostaję po prostu bęczki, to od razu jakoś mnie składa.
Ajajaj, no i co to ma być?
Tutaj dalej to myślę, że niekoniecznie, ale uwaga, będę wracał.
Będziesz wracał?
Ja, wracam.
Robię misję.
O, żeż ty!
A reszty w dzwoneczek.
Stop! Okej. Mój motocykl został u góry.
Mój też. Właśnie buduję schody, żeby się do niego dostać.
Co ty gadasz?
Nie umiem, to jest dla mojego motorka, to jest za krótki, no za bardzo się podbijam.
Okej. To zróbmy, czekaj, prezydent. Shinobi.
To po prostu nie umiem.
Dobra. Cyk, proszę bardzo. I zaparkowany. Ja spróbuję tam jeszcze raz w drugą stronę, bo tam bardzo fajnie można by było coś zrobić.
No z tej odległości tak jak najbardziej, ale tak to mnie tam podbija. Strasznie mnie podbija.
Takie stunty, takie mało dzikie.
No co?
Proszę cię! Patrz!
No ja wiem, co mówię.
Patrz!
Patrz i płacz, dobra.
Ty mówisz?
Okej, przeżyłem na szczęście. Dobra, czekajcie, teraz co my tu mamy? Zobaczmy jakąś dalszą rzecz. O, proszę bardzo. Żeby do was wrócić, mogę na przykład pojechać tędy.
Łe.
Ja chyba odpuszczam sobie te dzikie stunty.
Albo i nie. Albo i tędy nie pojadę. Dobra. Słuchajcie, chodźcie, znajdziemy w takim razie
A ty czym teraz normalnie wierzysz, że tam wjeżdżasz?
inną miejscówkę może znajdźmy, może faktycznie.
Dzikim autem.
O, na przykład tutaj, proszę bardzo.
No ja to mam wrócić?
O, Yoshelka. Co się stało, Yoshelka? Co ty tam robisz? Czemu tam się rzuciłaś?
To zostawiłam swój pojazd i no.
Ja po prostu o ten mur walnąłem.
O, no serio, musiałem tu jest drabina, dobra, nieważne.
I na górze jestem. Dobra, więc tutaj powiem szczerze, no elegancko.
Ja sobie piramidę buduję z aut, żeby się dostać, a tu po drugiej stronie tego budynku jest drabina.
O, żeż ty. Co?
Tak?
No. <laughs>
Gdzie jest drabina?
Gdzie?
Koło tego billboardu.
Ale którego?
Na tym budynku, gdzie masz swój motor?
Ale ja nie wiem, gdzie to tam, wiesz.
Nie! Dobra.
O tu, gdzie ja jestem.
Okej.
Tu, gdzie ja jestem.
No weź mnie, nie trącaj.
No przepraszam, jechałem prosto, a ty żeś się rzuciła mi prosto pod
On ją trąca, ladies and
Ja biegam.
motocyklowe kołka.
gentlemen. On ją trąca, ale ją trąca, ale ją
Weź ty się uspokój.
Ren, gdzie ty jesteś?
trąca. Oh yeah. Jestem na parkingu.
Gdzie tu jest wejście? Halo?
Okej. Ja ogólnie tutaj znalazłem taką fajną miejscóweczkę, gdzie można... A, tu trzeba się bardziej rozpędzić jednak. Ja się rozpędzę bardziej. No bo co mi pod koła wskakujesz, chłopie?
Dobra.
Gdzie po tym biegasz?
Dobra, już widzę. Nie musisz strzelać.
Okej.
No, trochę za dużo, za wysoko podniosłem.
<laughs> Okej, to nara.
Trzeba mniej podnieść, bo wtedy leci się dalej.
Uhu.
O.
A nie na wysokość.
Lobbalome ten słupek.
Myk, myk, myk.
A miałem kakask.
Kakakask? Bez kakakasku to bardziej boli.
Proszę bardzo, tutaj jestem z powrotem, dzień dobry.
Kask miałem.
Dobra, to co, zmieniamy miejsce czy coś?
No tak, właśnie już znalazłem drugą miejscóweczkę, w której sobie stuntuję.
Aha. Dobrze, że nam mówisz.
Wcale nie powiedziałem tego, przewin sobie później nagranie.
Dobra.
No.
Dobrze, że tego nie mówisz.
Dobra, ja się już nie bawię w sumie.
No.
My się tu, że tak powiem, zajmujemy odzyskaniem motorów, a ten mówi do siebie.
Ale wiesz, jak odzyskać motocykl? M, prezydent, SHINOBI na przykład, pyk.
Wiem, wiem jak. Weź się uspokój.
No.
O
Weź się
Ja
jas.
uspokój.
nie wiem normalnie, no. Chodźcie, patrzcie tutaj.
To ja tam odsyłam.
Chodźcie. Chodźcie tutaj, patrzcie. Patrzcie tutaj. Tutaj, tędy.
Co, pokaż, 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 cwaniaczku.
Tędy, prosto i tutaj macie. Hop.
Mhm.
I tutaj na budyneczek za pierwszym razem skoczyłem, teraz już mi nie wskoczyłem niestety, coś mi nie pykło.
Jakieś duże.
Może bardziej pod kątem zrobię, czekajcie.
Może, może. Nie na mnie.
O, bardziej pod kątem, tak.
Może to nie.
O, i proszę bardzo, i już jesteśmy.
Może to nie?
Może to nie.
Tylko teraz nie wiem, jak tutaj na górę wskoczyć, bo chciałem tutaj jeszcze wyżej. Na ten wyższy daszek. Jako kot, dachowiec, wiadomo.
A ja to tak. Prezydent klubu i Ren jest prezydentem klubu.
O nie. Dobra. Spadłem.
Myk, myk, myk.
Co to za motocykl tu stoi?
Już rozwiązuję swój... Mój.
Co mnie wyzywasz, parówo?
A! Dobra.
No i co?
Nie będę jakimś shinobi. Mam inną nazwę dla tego motoru. Ale nie powiem na odcinku. <laughs>
Demon prędkości.
O, proszę bardzo.
Nie?
Nie no, ale naprawdę fajny jest samochód. Znaczy motocykl.
Shinobi?
Ała!
Nie! No i teraz przeleciałem budynek.
Boli. Co, słucham?
Okej. No przeleciałem nad budynkiem.
No to uważaj na słowa.
Umyj uszy! No. Co ty tam? Halo? Pamiętajcie, żeby pod kątem, tak mniej więcej z tego miejsca. Tak pod kątem jedziecie.
Nie, no sam jesteś pod kątem.
Pod kątem.
No i pan policjant w porządku pilnuje.
No i niestety mnie Ren naprowadził na prosto, więc nie wskoczyłem, ale
Kto tu przyprowadził pan policjantów?
To jest. Nie mam żadnego pojęcia, no ale policja mi tu wyjechała.
Ja nic nie wiem.
A, czyli to ty.
Bo wszystko Ren, no Ren, no typowe, no.
Już, już, już,
Wstawaj.
O, to co zrobiłem było bardzo, zrobiło na mnie wrażenie teraz.
Dobra, ja tu muszę uciekać. Okej, dobra, czekajcie, bo poskładam się w krzakach.
Jestem na dachu.
Dobra, mam nadzieję, że mnie policja teraz zgubi, szybciutko. Policja jakby was zgubiła, też byłoby sympatycznie, bo jednak dzikie stunty.
Nie chciałabym tracić tego
To dzikie stunty.
To jednak okej.
motorka.
Jak wam się podobają moje dresy w ogóle? Jestem dresiarzem od dzisiaj.
Spoko.
Wiesz co, no powiem tak, że no gdyby nie ten żółty kask,
Dobry.
to byłoby okej.
<laughs> Do widzenia.
Czekajcie, ja postaram się na razie tutaj odjechać kawałek, bym chciał zgubić ten... O, zgubiłem, super. Dobra. I teraz czekajcie, bo tutaj widziałem...
No na dachu jestem, nie macie do mnie dostępu, odpuśćcie sobie.
Jak to nie? Ja z drugiej strony próbuję.
Co?
Znaczy to policja, nie?
Dobra, to ja wejdę na inny dach.
O. Wow, wow! Ej, dobra, nie spadłem. Gites. Ej, nie, fajna miejscóweczka. Z każdej strony można coś zrobić. Można gdzieś polecić, wyskoczyć, przeskoczyć.
A można polecić, co?
Dzikie funty.
Ja spróbuję jeszcze raz na górę.
Dzikie funty.
Ła, znowu tylko to okno.
Okej, i teraz postaram się pod kątem, bo widzę, że żeby wyżej wskoczyć na jakiś ten, to nie na prosto na 90 stopni, tylko trzeba lekko pod kątem.
Ten zajc zmienił miejscówę.
Dzikie funty.
No ja na tą... No jednak nie do końca. Okej, Czekajcie, a gdyby tak...
Nie pykło.
Dobra, nieważne.
Może zgubię, może nie zgubię.
Ale jestem bliziutko, spokojnie. Ja jestem bliziutko, ja jestem na tym daszku, na który w sumie chyba ten...
A! Nie tak.
Nie wiem, czy będę w stanie jakoś dalej wyżej skoczyć, ale raczej nie, więc ja sobie tam zjadę. O.
Ła, trochę bolało. Na twarz mam motocykl.
Masz na twarz motocykl?
Tak, na twarz mam motocykl.
No widzisz?
Niektórzy robią sobie okłady z ogórka.
Weź te radiowozy, Ren!
Dobra.
Ja mam motocykl.
Co ty z nimi? Jerona, 3 radiowozy tam wjechały, nie? Człowieku! Człowieku, normalnie... Jak to było?
To człowieku.
Nie irytuj się.
Człowieki do domu już było.
Już było.
Ja, było, było.
Dobra, teraz mi zrobią krzywdę.
A, Ren.
Było, było.
Ren umarł i teraz nie ma motorka. Nie ma.
Czuję, że chcę się na nich zemścić.
O. Okej, mam tutaj prostszą miejscóweczkę.
Prostszą?
Dla was. Tak, znacznie prostszą. No jak już tego nie będziecie ogarniać, no to ja przepraszam, ale no nie mamy innego wyjścia, no trzeba będzie po prostu wziąć i nie wiem co.
Kończyć odcinek.
No,
<laughs> Dobra,
<laughs>
właśnie.
czekajcie, chodźcie tutaj. Tu, tu, tu.
To znaczy tutaj.
No tu, teraz gdzie stoję.
To pana!
No to jest początek.
Ja za panem jadę, a pan se ucieka i mówi tutaj,
No bo ja na dachu byłem, no
Dobra.
tutaj, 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 tutaj.
było widać przecież, nie? Patrz, jedziesz tu, no nie? Robisz hopa i skakujesz na ten daszek po twojej prawej.
Dobra, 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 dobra.
Tak, tak. Proszę bardzo, zobacz, patrz. Tak.
Głupie palmy.
No właśnie obserwuję, co tam robisz.
Tak. I tu na daszek, nie? Zapraszam.
Czekaj, daj mi chwilę, muszę się...
Coś się cofło.
No trochę mi cofło, nie wiem.
<laughs> Tak, o ten bialutki taki murek. Po lewej. Mniejszy kąt natarcia zdecydowanie. To znaczy, im mniej podniesiecie motocykl, tym dalej polecicie.
<laughs>
Ale z drugiej strony, jak za mało podniesiecie, to możecie, że tak powiem, zezgonować na murku.
Tak jak na przykład teraz Ren. <laughs> Dzikie
Dzikie funty.
O, proszę bardzo.
funty, tak. Dzikie futrzaki.
I to można sobie skakać dalej.
Tom Connors go away.
Dobra.
O, hop. Zobaczcie, tak się to robi po prostu. Wow, za daleko!
Ech, to ja też trochę.
Okej, to ja przesadziłem z odległością, ale gites.
Znowu jakiś wapid bullet.
O, dobra.
No jakoś tak wyszło, nie?
Tam chyba dwa albo trzy budynki można
Jakieś wapidy.
No, teraz mi tu jakiś paruwa jedzie.
przeskoczyć sobie.
No i co to miało być?
Joszel, masz dwa miejsca?
Nie mam.
A, no to <laughs> nie wsiądę. Ja chyba też nie mam dwóch miejsc.
No ty też nie masz dwóch miejsc.
No weź tego prosiaka stąd! Dobra, jednak trochę bardziej do prawej.
Dobra.
Poleciała?
Bardziej do prawej, bardziej do prawej.
Ale przeżyłam.
Czuję się zirytowany.
O, auto ci potrąciło!
Mój motorek! Motorek!
O, hop.
Wróć!
Dobra, z kaskiem się uda, jestem pewny.
I czekać.
Gdzie jest mój motorek?
No ten kask cię dociąża, weź zdejmij go.
Ty zdejmij tą twarz. Chodź.
Co ty mówisz?
Gdzie jest mój motorek?
O! O!
Motorek tu.
Tylko przeleciałeś.
Nie.
Chyba, nie? No dobra.
No przeleciałem.
Ja poleciałam bez motorka.
No cóż,
Teraz zaliczyłem. Przeleciałem i zaliczyłem kosze na śmieci.
Okej, no zdarza się. Zdarza się. Weźcie mi te auta stąd!
Wątpliwa przyjemność, ale musicie przekonać się na własnym
Chuligany. Dobra.
Też tak myślę.
doświadczeniu.
Czekajcie, bo ja tutaj próbuję teraz znaleźć jeszcze inną miejscóweczkę jakoś tam. Ćwiczcie, żeby tam skoczyć.
Hej.
Co jest? Czemu mnie tak to... Kobieta, jakaś ciężka kobieta była. No tak.
Okej.
Jak zmusić grubasków, żeby sobie poćwiczyli trochę, pokaż im broń, zaczną biegać.
No, dokładnie.
Wiesz co, ogólnie nie wiem, coś mnie wystrzeliło po prostu jak armatę z automatu.
Nie tu! No i gdzie wsiadasz do samochodu,
O, o.
Ekwipunek.
parówo? No co to ma być?
Przekąski. Kocia karma, dobra. Okej.
Aha.
Czekajcie. Tutaj ta miejscówka jest taka jakaś taka mech.
Aha.
Ale, czekajcie, tutaj coś widzę. Czy ja tu coś widzę?
Tutaj.
Czy on tam coś widzi?
Motorek.
Czy on tam coś widzi?
Chwila. Nie, to jest rynna, to będzie lipa.
Nie widzi, nie widzi.
Rynna nas zatrzyma.
<laughs>
Nie widzi.
A ty co tak za mną tutaj ten?
Ślepy koteł.
To już się kameruje. No i pan Paweł. <laughs>
<laughs> Ale jak ja to zrobiłem? Podskoczył, walnął głową w górę i siedzi dalej, nie?
Teraz powinieneś powiedzieć, ała.
Hej!
<laughs>
No nie?
Co tam za siatką tak szczeka tam?
Dobra, czekaj, ja to muszę wziąć zaraz.
Słucham?
<laughs>
O!
Kiedy koty szczekają?
Dobra, mam, widzę, widzę, widzę. Czekaj, tylko w drugą stronę. Cyk.
Ja nie wiem. Jesteś kotem czy chihuahuą?
I teraz tędy, patrz, pa, tędy.
Bo nie...
Jeszcze nie wiem.
Hop!
O, widzisz, Paweł też <laughs> robi za chihuahua.
Proszę bardzo.
Koci pies? Koci pies?
I wskoczyłem prosto na... O, twój motocykl chyba się...
A piesi kot.
Nie, dobra. Miałeś fuksa. Miałeś fuksa, stary, naprawdę. Mega fuksior.
No ja urodzony w kakakasku, nie?
W kakakasku mówisz?
<laughs>
<laughs>
W czym?
Kakakasku.
A, okej.
Okej.
Nie można robić dzikich stuntów bez kakakasku.
Kakakasku, no tak. Po jakimś czasie już jesteś taki, wiesz, że mówisz KKKKK. Dobrze. Czekaj, ja sobie tu zawrócę. Najlepiej między palmą a latarnią. Pod warunkiem, że nie wjedzie ci samochód jakiś akurat.
Widzisz? Raz zawaliłem głową w murek, ale nie boli mnie, bo miałem kakakask.
Masakra. <laughs>
No, KKK bardzo pomaga.
No oczywiście, wiadomo. Dobra, czekajcie, muszę wziąć sobie tutaj jeszcze życie. Nie wiem, tracę dzisiaj tyle życia. Dobra, uwaga, pa, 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 teraz! Weź ten grubason! No i
Hej.
tyle w temacie, tyle w temacie.
Co się tam stanęło?
No jakiś gościu mi wyszedł.
Ja mówię, co to się stanęło? <laughs>
Ła, co ty mi robisz?
Taktyczne pchnięcie. Dobra.
O, to już się kameruje. No i pan Paweł,
Patrz.
No dobra, to lecę dalej.
jako...
No i ten to jest dla mnie.
Hop.
Dobry.
O, ja poleciałem najdalej.
O.
No i zostaw mój motocykl.
Mam odległość liczoną z minusem z przodu.
Cyk.
No zdecydowanie się z tym zgadzam.
Minus 2 metry.
Nie! Już tak pięknie było, już tak cudownie, po prostu normalnie. Tutaj waliłem jeden za drugim daszek. Z daszku na daszek, daszkiem podparty byłem.
Wow. Wow. Wow.
Gdzie to było teraz? A, tutaj, dobra.
Daleko.
Tu?
Far, far away in another galaxy.
Tak też słyszałam.
Dobrze jest, dobrze jest, czekaj. O, ale skaczecie już, tak?
Że nie
Czy jeszcze nie?
Mniej więcej.
Ja? Ja mniej więcej omijam ten basen.
Co moja postać robi? To jest wielkie pytanie.
Mówisz? A czemu tak normalnie wyjeżdżasz? Czemu nie wyskakujesz sobie na przykład tutaj przez płotek? Patrz, o. Wjeżdżasz normalnie przez płotek i pyk, i pyk, i już jesteś tutaj na drugiej stronie. Takiego rozpędu nie musisz brać, weź sobie mniejszy rozpęd.
Jak dobry plan. Najważniejsze jest, żeby nikt ci akurat nie wyjechał.
O,
Wow!
Cyk.
Wow! Wow!
No w końcu!
Oh yeah!
Widzisz, w końcu. Dobra.
A, okej.
Punkty stylu.
O, proszę bardzo.
Rozbiłam się na tym, na budynku.
Dobra, i teraz czekaj. Skąd można by pojechać dalej? Stąd można byłoby... Dobra, zaryzykuję. Uwaga.
Ryzyk fizyk.
Dobra, nie pykło.
O! Prawie się obwaliło.
Ale coś... No, prawie.
Prawie to wiesz, co to jest.
Nie?
Taka wielka różnica.
Dobra. Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy.
Au, zapomniałam.
O, tutaj jest papa, papa. Dzień dobry panio, przepraszam.
Papa?
Pa, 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 pa?
O, papa?
Pa, pa, pa.
O, tutaj, tak, tu.
O, papa, szczęść Boże, witam bardzo serdecznie, ja papa.
Nie!
Co tam słychać?
Dobry!
Co tam słychać Polaków?
Sprawdzam wentylację.
Wentylacja sprawdzana.
Tak, <laughs> przez to to dziwnie brzmi.
Czy ty wiesz, do kogo strzelasz teraz?
Masz kask?
Masz Polaku.
Bez kakakasku!
Masz kask, to zobaczymy, czy jesteś kuloodporny!
Ty nie miałeś kasku, więc
<laughs>
O nie.
no.
Ja nie miałem kasku, dlatego nie przeżyłem, ale...
Twoja kocia twarz jest
Ale niestety mój motocykl ogólnie się utopił
Nieznajoma.
nieznajoma?
i ogólnie widzę, że chyba czas antenowy się kończy.
Chyba jest znajoma.
Tak?
Więc wiadomo, czym to się skończy.
Nie wiem.
To się skończy, nie wiem,
To się skończy chaosem! Po prostu totalnym rozwałką.
Bożym pogromem dla ciebie.
A co nie? Proszę. Nie.
Chodź pan tu ktoś. Chodź pan pani.
Pan, pani?
Pan, pani, pan.
Pan i pani.
Zdjął kask, zdjął kask, zdjął kask!
O nie. Co ty strzelasz do mnie?
Joszel, co ty?
Ty nie za dużo sobie wyobrażasz?
Ej, dostałeś heada!
<laughs>
Dostałeś twarz przecież pociskiem.
Stałam tak blisko.
Halo, Ren? Widzę. O, cześć.
O, ty zdrajco. Ja ci jeszcze pokażę.
O, dobra.
Ła, przecież u mnie też stałeś, to mocno.
A proszę cię, jestem kotek. Spadam na cztery łapy i wiesz, i wytrzymuję wiele.
Ja też jestem niby kotek. Ty jesteś niby kotek.
Co, jestem niby?
Niby kotek.
Coś ty powiedziała?
Ja ci jeszcze pokażę. O!
No, dokładnie to.
Obrona towarów się nie włączyła.
Co jest?
Chroń swoją wytwórnię.
Masz problem? Masz problem? To chodź tu.
Chroń swoją wytwórnię.
Ła, co po mnie przyjechałeś? No co to za problem jest?
Halo?
O, ja papa mobile.
No zostaw mnie!
Papa mobile.
O, Yoshelka leży!
No jeruna, i nic nie można zrobić.
Dobra, i tym symbolicznym kończymy. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hej, pa, pa!
Parówy.
Papa.
Pa, pa, mam nadzieję do następnego.
<laughs>
That money clip us now, the new now looks like. Whoa, upgrade her diamonds, now her girlfriends are like. Whoa, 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 whoa.